Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale JustHorses. Dziś długo oczekiwany przez Was odcinek o dalszym ciągu pracy z młodym koniem. Zapraszam do oglądania. Tak jak Wam opowiadałam w pierwszym odcinku tej serii, to to, że w pierwszej kolejności należy zbudować zaufanie u koni. Nawet jeżeli dajecie gdzieś swojego konia do zajeżdżenia komuś, to musicie brać pod uwagę ten czas, czyli przez te pierwsze dwa tygodnie koń musi się dobrze poczuć w nowym miejscu i zaprzyjaźnić z osobą, która ma z nim pracować. Więc ten czas, ta procedura zajazdki takiego młodego konia trochę w czasie musi potrwać po to, żeby była zrobiona na spokojnie, z, bez, z komfortem psychicznym dla konia oraz z bezpieczeństwem dla osób, które się tym zajmują. Trochę czasu upłynęło od, od ostatniego odcinka. Było to spowodowane wakacjami i ogromnym natłokiem pracy, a u nas się trochę wydarzyło, trochę, trochę już z Kamilką pracujemy, trochę już jeździmy, więc ten jakby proces dość fajnie nam minął i co najważniejsze, to udało nam się zaprzyjaźnić dobrze i dobrze siebie znamy, co bardzo fajnie wpływa na tą naszą pracę. Wiele rzeczy takich niefajnych, które się dzieją w trakcie zajeżdżania, w trakcie pracy tych młodych koni, nie wynika z ich złego charakteru bądź z ich złego nastawienia, tylko ze strachu. Koń w swojej, swojej naturze ma to, że gdy dzieje się coś, co wydaje się mu straszne bądź zagraża jego życiu bądź zdrowiu, ucieka, tak? To jest jedyny sposób, który, który może, który może, że tak powiem, zrobić, żeby, żeby uniknąć tego czynnika niebezpiecznego. Dlatego koń, dlatego właśnie w przypadku, jeżeli jest coś przerażającego, a dla młodego konia wiele rzeczy jest przerażające, wtedy on po prostu ucieka. Co może być? Może być zbyt mocno dopięty popręg, może być jakiś czynnik zewnętrzny, może być coś, może przestraszyć się samego jeźdźca. Dlatego ważne, żeby cały ten proces odbiegał, przebiegał spokojnie i stopniowo. My powinniśmy przewidywać różne rzeczy, które się mogą zdarzyć. Nie wszystko się da przewidzieć. I, i tak jak na przykład obserwujemy pracę Montiego Robertsa z młodymi końmi, on jest w stanie przewidzieć, można powiedzieć, chyba wszystko. On jest w stanie przewidzieć wszystko, ponieważ on już z tyloma końmi pracował. I to jest tak, że im więcej koni pracujemy, tym więcej się uczymy i tym więcej pojawia się w naszym życiu sytuacji, które mogą, które uczą nas, tak? Bo jakiś błąd trzeba gdzieś popełnić, gdzieś coś trzeba zrobić, trzeba zauważyć, że to było nie tak, żeby później jakby tego unikać. Jak już jesteśmy z tym koniem zaprzyjaźnieni, zaczynamy konia uczyć chodzić na lonży, ponieważ koń powinien umieć chodzić na kantarze, na uwiązie powinien umieć chodzić na lonży, więc w pierwszej kolejności uczymy go chodzić na lonży. Taki roadpen jest idealny, czyli to jest takie bardzo fajne miejsce, gdzie koń czuje się w miarę bezpiecznie. Ten roadpen jest okrągły, więc Jakby nie ma rogów, w których koń się może schować i może nam zawracać, więc ta praca z koniem jest dużo łatwiejsza. W pierwszej kolejności z nim tak po prostu chodzimy. Fajnie, żeby ten koń w naszym towarzystwie był spokojny. On się może gdzieś przestraszyć, on się może coś zobaczyć, bo to jest tylko zwierzę, tak? I to nasza obecność nie sprawia, że ten koń to się w ogóle staje zamknięty na wszystkie zewnętrzne bodźce, tylko jakby, o, tak widzieliście, ona się przez chwilę gdzieś tam czegoś przestraszyła, bo pracownicy przechodzili, yy, ale przestraszyła się, ale idzie dalej spokojnie, nigdzie nie biegnie, nie, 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 nie próbuje mnie gdzieś szarpać, dlatego że ona przestraszyła się, ale pomyślała, okej, przecież ty tu jesteś, to się nic złego nie dzieje. Ciągamy konia na dłuższą lonżę, uczymy go wychodzić. Ważne jest, żeby koń rozumiał nasze komendy głosowe, ponieważ przyda nam się to bardzo dobrze do późniejszej pracy z koniem, ponieważ młody koń nie rozumie, co to jest łydka, co to jest dosiad. On się tego wszystkiego musi dopiero nauczyć i e, znanie przez niego tych komend głosowych, szczególnie prr, może wpłynąć bardzo fajnie na naszą pracę, ponieważ gdy on się gdzieś czegoś przestraszy, bądź e, będzie gdzieś z nami biegł, wtedy na, może nie będzie reagował tak na samo działanie wodzy, które nie powinno być oczywiście silne na młodym koniu, żeby się nie przestraszył, że coś mu nagle próbuje urwać głowę bądź szczękę. Będzie właśnie pomocne, taka, taka nauka przez, przez te komendy głosowe. Szczególnie na początku wszelkie zagalopowania, uczymy się ich w, na lonży, gdzie na zagalopowanie mamy sygnał hop i tak samo później, gdy ja na takim młodym koniu siedzę, te pierwsze zagalopowania są także z tym sygnałem głosowym hop. Koń to kojarzy, wie, o co chodzi i jest dużo, dużo łatwiej. Okay. Ważne, że to wszystko, co się odbywa z takim młodym zwierzakiem, było na spokojnie i z przewidywaniem wszelkich zasad bezpieczeństwa, ponieważ, tak jak mówię, to są tylko zwierzaczki, które kochamy, które, którym nadajemy cechy ludzkie, które traktujemy jak członków rodziny, ale to są tylko zwierzaczki, więc muszą być, więc muszą być, no muszą być traktowane z odpowiednim wyczuciem i takim wyważeniem, żeby nie popełnić jakichś błędów, bo koń nie chce nam najczęściej zrobić krzywdy, tak jak wspominałam, tylko po prostu może się czegoś przestraszyć i może zareagować w taki sposób, że na przykład przez nas z tego powodu przebiegnie. Ruszasz, hop. No nieprofesjonalnie, że mi tu leżą rzeczy w środku, jednak się rozpoczął rok szkolny i niestety nie ma nikogo, kto <laughs> mógłby mi to podać, więc jeżeli mamy jakieś dodatkowe sprzęty, starajcie się nie trzymać ich w środku, bo to już nawet nie chodzi, że koń przez to przeleci, że koń się w to zapląta, bo oczywiście to wszystko się może zdarzyć, ale wy się na pewno o to potkniecie, bo powiem, <laughs> jak ja sobie tu zostawię koziołek, bo robimy często kawaletki na lonży, więc jak sobie ten koziołek wystawię na środek, to na pewno przynajmniej raz o ten koziołek się potknę. Więc takich rzeczy nie zostawiamy. Jak ja sobie teraz tutaj zostawiłam, tak mówię, jest Są różne sytuacje i akurat w tej nie będzie miał mi kto tego podać. Fajnie, żeby koń w miarę swobodnie na lonży pracował i żeby się nas nie bał. Słuchajcie, pracując z koniem, sami będziecie czuli, że jest taki moment, że ten koń się przy Was uspokaja, bo tak jak one wyczuwają nasze tętno, tak my wyczuwamy ich tętno. I doskonale wiemy, kiedy koń jest spokojny, kiedy koń nie jest spokojny. Fajnie, żeby ten koń tak sobie na tej lonży podróżował, tak sobie chodził w koło, w rozluźnieniu, w spokoju, żeby nie kojarzył tego z niczym złym, z niczym, że my tutaj chcemy od niego nie wiadomo co, żeby potrafił sobie spokojnie pójść. Kamcita ma tutaj e, dodatkowe <laughs> utrudnienie, bo jest z nami kamera, która, której tutaj raczej nigdy nie ma, a widzę, że całkiem spokojnie, pomimo tej kamery, to z nami jest. Pierwsze te lonżowania, pierwsze te, te, te czynności, które robimy z koniem, robimy tak jak ja teraz. Polecam kantar bądź kawecan, bez wędzidła, bez żadnych dodatkowych udziwnień, tylko konia przyzwyczajamy do tego, że ta praca z nami jest miła, przyjemna i nic tutaj złego od niego nie chcemy. On tutaj nic tak naprawdę za dużo nie musi. On musi chcieć być z nami i to jest fajne, jak czujecie, że ten koń spędza z wami czas i jemu się to podoba. Na takiej lonży pracujemy w jedną i w drugą stronę. Może być problem z wyprowadzeniem konia na lonżę. Często o to piszecie, że macie z tym problem, żeby tego konia na tą lonżę wyprowadzić. Jeżeli jest naprawdę duży opór, duży opór wyczuwacie ze strony konia, idziesz? Tak, koń nie chce wychodzić, wchodzi do środka, wchodzi na was, nie chce chodzić po kole, wtedy poproście kogoś, koleżankę, kolegę, żeby wam pomógł i wy stoicie w środku, trzymacie lonżę, a ktoś z koniem na spokojnie po kole spaceruje. I koń po pewnym czasie zrozumie, że o to chodzi w tej całej sytuacji, bo to nie jest tak, że konie są złośliwe, konie po prostu nie rozumieją, co, czego my od nich chcemy. A powiem wam, że w większości przypadków one się lubią uczyć i one chcą być, chcą z nami współpracować, więc, yy, więc, że tak powiem, trzeba mu tylko pokazać, o co nam chodzi, żeby on w łatwy sposób mógł to zrozumieć. Hop. Ktoś powie, że ja chodzę, tak, chodzę, niestety chodzę. Zawsze jak gadam, to chodzę. Jak gadam przez telefon, też chodzę. I jak gadam do kamery, też chodzę.
Mam bata. Lepiej stosować bata niż e, na przykład lonżą poganiać. Tak samo pracujemy jak z dorosłym koniem. Używamy tego, tego samego. Koń nie powinien się bata bać, bo koń powinien wiedzieć, że bat to nie jest nic złego. Bat nie służy do bicia konia. Bat to jest pomoc. To jest pomoc, która służy do poganiania. Ja mogę mu dotknąć zad. On nie reaguje w jakiś sposób traumatyczny, <laughs> tak nie ucieka od tego. I tak właśnie powinno być. Prrr, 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 prrr. Stój, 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 Kamcita, stój. Słuchajcie, różne są szkoły. Niektórzy pierwsze zakładają na konia siodło, zostawiając go na kantarze i tak z nim pracują, oswajając go do tego, że coś jest na grzbiecie, a inni w pierwszej kolejności zakładają ogłowie. Pracowaliśmy troszkę z młodą w, na lekkim wypięciu, to znaczy zaczęliśmy wprowadzać wypięcie. To wypięcie się pojawiło przed tym, zanim się pojawiło siodło. Czyli uczymy tego młodego konia zakładania ogłowia. Ogłowie zakładamy koniowi w boksie, tak? Bo on może różnie na to zareagować, może chcieć przyjąć to ogłowie, bądź nie chcieć, dlatego takie ogłowie zakładamy w boksie, ale że my nie będziemy chodzić w prawo i w lewo, to dlatego założę ogłowie teraz tutaj. Mam wpięte wodze, gdy lonżuję konia, te wodze są wypięte. Stój, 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 stój. Cisz. No chodź. No popatrz. I ma ta duszka o głowie. Wodze spinam, przepinam je w taki sposób, żeby one mi tu nie przeszkadzały. Te wszystkie elementy, które ja teraz będę robić, polecam robić w boksie, ponieważ w boksie koń się czuje bardziej swobodnie, bo jest u siebie. Czy zakładanie czapraka. Dobrze jest, ko- dla konia podejście z taką dużą powierzchnią materiału może być straszne. Fajnie jest temu koniowi tym czaprakiem pojeździć po całym jego ciele. Ona się na początku bardzo bała czapraka i uciekała od tego czapraka, nie chciała sobie go dać założyć. Musiałam po łopatce pojeździć, po plecach, tak żeby koń czuł, że to, co jest na jego plecach, to jest nic strasznego. Ona wie teraz, że ten czaprak wcale nie jest zły i nie jest straszny i nie chce jej zrobić krzywdy. Tak samo zapinanie wszystkich pasków jest dla konia niezwykle Stresujące, bo nagle coś go oplata, nagle gdzieś coś przechodzi, gdzieś go coś dziwnie dotyka, co nigdy go nie dotykało. I tak samo właśnie na, młoda Kamida, ona się bardzo tych wszystkich pasków na początku bała i odskakiwała i poprzez głos, rozmowę, dotykanie, spędzanie czasu, taki psychiczny spokój doprowadziliśmy do tego, że jakby w tym momencie nie robi na niej to żadnego wrażenia. Tak samo, słuchajcie, koń się boi tego pierwszego podpięcia, bo jak go nigdy w życiu nic tutaj nie ściskało, tak w pewnym momencie go coś nagle ściska. I powiem Wam, że jeżeli chodzi o młode konie, nigdy nie dopinam ich za mocno. Oczywiście to musi być tak zapięte, żeby spełniało swoje funkcje i żeby gdzieś nie goniło i żeby nie zrobiło koniowi krzywdy, żeby koń się w tym nie zaplątał, ale nie jest to zapięte tak mocno, żeby koń w tym, żeby, żeby to konia bardzo mocno ściskało i żeby on się czuł bardzo niekomfortowo. W pierwszej kolejności, jeżeli założymy koniowi coś nowego, założymy mu kantar, pas do lonżowania, rozpoczynamy tą procedurę od początku. Fajnie jest się nie śpieszyć, mieć ten komfort, żeby się nie musieć śpieszyć, bo najgorsze jak, się, jak coś człowieka goni, to wtedy popełnia się najwięcej błędów i jest się najmniej uważnym i wtedy można sobie bądź koniowi zrobić krzywdę. Pośpiech to jest takie najgorsze zło, jakie może być. Chodź. No chodź, co tam widzisz? Co tam widzisz? Kamcitek akurat jest z tych koni takich, jak tak czytałam o, o charakterach koni, to Kamcita jest akurat z tych koni, to jest, się nazywa jakiś odwrócony introwertyk, tak jak ja ją obserwuję. Ona się trochę boi, trochę to tłumi w sobie, potem wybucha. <laughs> Tak. Nie za bardzo lubi ludzi, nie za bardzo jakby brnie w tym kierunku. Ja ją rozumiem, bo ja też jestem introwertykiem i ja też wcale mi nie jest źle, jak jestem sama. Więc zbudowanie u niej tego zaufania i tego, żeby ona chciała tu być ze mną, a nie darła się, ponieważ całe stado wyszło na pastwisko i ona została sama, jest dla mnie ogromnie ważne i jest to naprawdę dla mnie fajnie, fajne, że ona się dzisiaj z nami tak zachowuje, bo szczerze bardzo się bałam dzisiejszego odcinka, ponieważ od bardzo dawna została sama w stajni. No nie sama, bo tam jeszcze ma Tadeuszka, ale została, akurat z Tadeuszem ona na pastwisko nie wychodzi, więc została sama w stajni, gdzie jej całe stado wyszło i ona tu potrafi się z nami uspokoić, skupić. Oczywiście tam się trochę porozgląda, wiatr wieje, ale nie, nie jest to, nie, nie ma tutaj jakiejś paniki, nie ma, nie ma szaleństwa i to jest i, i przy jej charakterze, gdzie jeszcze kilka miesięcy temu było to bardzo trudne, teraz wydaje mi się naprawdę, naprawdę fajne.
Ym, więc tak, lonżujemy konia w, w kantarze, w pasie. Do lonżowania możemy założyć wypięcia. Wypięcia Wam już pokazywałam to wypięcie na przykładzie Tadeusza i tak samo z młodym koniem. Słuchajcie, musicie mieć tą świadomość, gdy wypniecie konia, szczególnie konia, on, konia młodego, on ma problem z równowagą, on ma problem ze swoją własną równowagą, bo on nagle urósł i jest długi, ma długie cztery nogi i on się ma problem odnaleźć, a co dopiero jeszcze jak go gdzieś powypinamy i każemy mu chodzić w jakichś nie, nienaturalnych ustawieniach. Więc te wypięcia, one wszystkie na początku muszą naprawdę być takie bardzo wyważone i spokojne. I tak samo oczywiście jak ze starszym koniem, najpierw tego konia stępujemy, kłusujemy, a potem dopiero jakieś wypięcie stosujemy. Wypięcia, ja stosuję wypięcia, ja uważam, że jest dobra taka praca, gdzie koń się musi trochę poddać, gdzie musi trochę odpuścić, uczy się tego odpuszczenia na wędzidle, uczy się, uczy się takiego miękkiego kontaktu, ale to tak na, to naprawdę trzeba robić z wyczuciem, bo jak widzę nieraz, jak młode konie są poskładane, pyskiem prawie orają przy klacie, no to szczerze ja nie mogę na to patrzeć. A takie rzeczy się dzieją, więc wszystko, co robimy, powinniśmy robić z wyczuciem, tak? Czyli wszystko, co stosujemy, powinno być po prostu zastosowane z wyczuciem. Wypinam nisko, bo chodzi mi o to ustawienie takie niskie w dole. Szczególnie młodych koni nie wypinamy do góry, bo, to, bo one nie są jeszcze na to po prostu fizycznie gotowe. Jeżeli widzimy, że któryś etap prze, prze, przeraża, jakby, jakby, jakby problem sprawia dla naszego konia, można się z powrotem cofnąć, popracować jeszcze nad tymi wcześniejszymi rzeczami i dopiero wrócić do tego. Ważne jest naprawdę obserwować konia, bo każdy koń jest inny. Są takie konie, których ujeżdżenie to jest bajka. <laughs> Znowu mi spadło. Tak, na wypięciu też w ten sposób pracujemy. Spróbuję nią zagalopować, ale powiem Ci, ona nie lubi. <laughs> Ale zobaczymy, dobra? Może się uda trochę... Hop, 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 hop. <laughs> Ale z takim koniem, że jej się nie chce. Hop, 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 prrr, nie, zła noga. Hop, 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 hop.
Niech zostać. Prrr, stój. W ten sposób pracujemy na jedną, na drugą stronę. Kolejnym etapem jest wsadzenie na grzbiet siodła. Kiedy stwierdzamy, że ten etap, w którym lonżowaliśmy na pasie, na wypięciu, naszemu koniowi nie sprawia żadnego problemu i nie działa to na niego stresogennie, wtedy wprowadzamy siodło. Tak jak wszystko, jak wcześniej. Siodło także zapinacie w boksie, ponieważ w boksie koń się czuje swobodnie. Ludzie wsiadają na konie w boksie, wsiadają na konie w stajni. No tam konie się czują najbardziej swobodnie, więc te pierwsze wejścia na koni w boksie. Oczywiście to jest z każdego własny wybór, jak on z koniem pracuje. W boksie może być trochę niebezpiecznie, bo jak się tak przestraszy, a wpadnie w amok, to różne rzeczy się mogą zdarzyć, ale szczerze na placu, na, na mm, takim roadpenie też, no ale po to działamy spokojnie, po to robimy to wszystko spokojnie, żeby właśnie uniknąć takich, a nie innych stresowych sytuacji. Słuchajcie, strzemiona. Oczywiście dążymy do typu, jeżeli zakładamy siodło, to najpierw ja wypinam strzemiona i ta pierwsza lonża z siodłem jest bez strzemion. Później strzemiona wpinam, żeby te strzemiona jednak tutaj były, ale słuchajcie, nie takie strzemiona jak mam akurat, nie windereny, ponieważ one są bardzo, ale to bardzo ciężkie. To znaczy też z nimi pracowałam, ale na takiej zasadzie, że sobie akurat tutaj wiązałam puśliska, żeby one nie spadały, tylko żeby one były na górze. I w taki sposób lonżujemy. Koń też się uczy, że coś tutaj się mu dzieje, coś tutaj gdzieś coś podskakuje, coś się i też się z tym, z tymi dodatkowymi jakimiś takimi dźwiękami, ruchami oswaja. Ale a w późniejszej części, kiedy już, kiedy już ten koń jakby nie, nie, nie robi to na nim wrażenia, wtedy te strzemiona opuszczamy i lonżujemy konia w takim ustawieniu. W tym, że tak jak mówię, nigdy nie, nie lonżuję konia w takich strzemionach jak Winderen. Wpinamy strzemiona plastikowe, lekkie, dlatego że tym boli, no, uderzcie się tym sami, no, a w takim kłusie, w galopie to strzemię tu się buja, rusza i tu nie chodzi o to, że koń się boi tego, że coś go tu uderza, tylko po prostu no to boli tym, no po prostu boli i koń potem od tego ucieka i jest niepotrzebny stres, niepotrzebna jakaś gonitwa.
Bo to po prostu no tym takim ciężkim strzemieniem po prostu boli. No ja bym nie chciała tym dostać, a to dopiero biedne konisko, które nie wie, co się dzieje, jest na nowej drodze swojego życia, czyli konia wierzchowego. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał i to, co tutaj mówiłam, wykorzystacie do swojej pracy z młodymi końmi. Życzę Wam dużo cierpliwości, bo tak naprawdę cierpliwość Wasza to jest podstawa sukcesu pracy z młodym koniem. Młode konie bywają różne, więc nie można się nastawiać, że z jednym koniem było tak, to z drugim będzie na pewno tak samo. Zawsze trzeba być czujnym, zawsze trzeba być uważnym, bo z powodu zwykłego przestraszenia może stać się jakaś krzywda zwierzęciu bądź człowiekowi, bo także o bezpieczeństwo ludzi tu należy pamiętać, bo mamy takie czasy, że wszyscy się skupiamy nad dobrostanem i bezpieczeństwem zwierząt, a często zapominamy o naszym zdrowiu, a nasze zdrowie jest naprawdę ważne. I bo takie różne wypadki, które, które są jakby skutkiem błędów popełnianych przy, przez ludzi w pracy z młodymi końmi, mogą kończyć się naprawdę tragicznie. Można zostać kaleką do końca życia, jeździć na wózku bądź e, mieć jakąś inną dolegliwość, która wykluczy nas z takiego aktywnego e, życia, które my jako osoby związane szczególnie z jeździectwem kochamy. Więc w tym wszystkim trzeba brać naprawdę poprawkę na nasze bezpieczeństwo i nie robić rzeczy, które wydaje nam się niebezpieczne, a jeżeli się czegoś boimy, to lepiej poprosić kogoś bardziej doświadczonego o pomoc. Zapraszam do oglądania kolejnych odcinków, do subskrypcji kanału oraz do zaglądania na nasz sklep. Do zobaczenia!